Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap, wchodzę mocno w rap. Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap, wchodzę mocno w rap. Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap, wchodzę mocno w rap. Robię te bity, robię te kwity, lecą już na mnie wszystkie dziewczyny. To mój styl życia, weź go unikaj. To jest trapowanie, to jest nawijanie, to jest też zjadanie. Zjadam was na śniadanie, wersy tutaj sklejam i mija niedziela. To jest to, co robię, dzisiaj leżę w grobie. Rapować nie umiem, ale se to robię. Na luzaku, na spontanie, zjadam to śniadanie. Wstaję z łóżka rano i widzę kolano. To jest to, co robię, rapować nie mogę. Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap, wchodzę mocno w rap. Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap, wchodzę mocno w rap. Robię te freestyle, robię to, co kocham. To jest moje granie, słuchaj na spontanie. Tak to leci, mordo, u ciebie na chacie, to jest właśnie grane. Mordo, robię trap, to jest moja gra. Każdy wers jak strzał, w sercu bitu gra. Z ulicy na szczyt, jak na podium start. Mordo, robię trap.
Wchodzę mocno w rap. Robię sobie trap, nie stać mnie na ten trap star. To nie jest gwiazda, która chodzi po miastach. Nie stać mnie na hype, robię sobie rap. Wieczorem przed kompem zawijam zwrotę jak blanta pod blokiem. Mam go przed okiem, jak ty błysk w oku. Siedzę na oknie, podziwiam miasta, cytując Trapstar. Yeah, yeah.
Okej, żyję ciągle trapem, może kiedyś będę wielki. Muzyka jedyna, ona której powiem dzięki. Od ostatniego roku moje życie to są dźwięki. Dlatego jedynie ona utrzyma uścisk ręki. Hej, mordo, robię trap, wiesz tam to jak czarnucha na pasach. Ups, wymknęło się z ust, driving, będę na wakacjach. Ups, odjechała mi troszeczkę moja ręka. Dlatego została rozjechana czarna panienka. To nie Tesla, żeby samo za mnie kierowało. Dlatego rozjechałem go na pasach, panie Pało. Czy to moja wina, że zlewał się kuta z asfaltem? No właśnie, że nie, dlatego mógł wylać na siebie białą farbę.
Mordo, robię trap, co dzień wyżej się wznoszę. Nie ma rzeczy takich, których dzisiaj nie zrobię. Dla nich tylko track, dla mnie to cały świat. Mordo, robię track i tak idę po swoje. Moje marzenia właśnie się tu spełniają. Wypuszczam płytę i tak będę to grał. Elo!